No, na tej powierzchni trzebieżowej jest to powierzchnia trzebieżowa sosnowa. Robimy papierówkę, tylko jeden sortyment, papierówkę 2,50. Na pozycji tej drwale pracują pilarkami, ręcznymi pilarkami. Tu harwester nie ma miejsca, tylko ręczne pilarki. Pracownicy składają papierówkę, używając haków nośnych, które to usprawnia pracę, bo jednak w tych warunkach, gdzie jest śnieg, gdzie jest mokro, to pracownik nosząc ręcznie byłby cały mokry przy zmianie 8-godzinnej. A jednak te haki umożliwiają to, że pracownik jest bardziej suchy, nie ma obciążenia na kręgosłup, także jest ułatwienie bardzo duże. Na pozycji pracujemy przeważnie pilarkami 346. No to są pilarki, można powiedzieć, sprawdzone, dla nas sprawdzone i jednak jesteśmy z tych pilarek zadowoleni. Na pozycji tej trzebieżowej pracuje 5 pilarzy i 4, którzy składają właśnie papierówkę do szlaku, wynoszą za pomocą tych chwytaków.